Witam, moi drodzy. Przy uprawie warzyw, szczególnie pomidorów i ogórków, musimy pomyśleć o tym, jak będziemy nawozili te roślinki, ponieważ one lubią zjeść. Im więcej zjedzą, to będziemy mieli lepsze plony. Więc najprostszym sposobem jest oczywiście chemia, tak? Czyli sztuczne nawozy, podsypujemy, mamy, możemy się cieszyć. Ja nie lubię chemii, więc wolę naturalnie. Oczywiście można też kupić eko sztuczne nawozy. Można, podobno. Natomiast ja wolę naturę, więc zawsze robię gnojówki z pokrzywy na początku, ponieważ pokrzywa ma dużo żelaza i zależy nam na tym, żeby żelazo dało nam dużo chlorofilu się przez to wytwarza, roślina jest ciemniejsza, jest większy ma wigor, rośnie wyższa, większa. Natomiast podlewam to takim, <laughs> przepraszam, z pokrzywy taką gnojówką podlewam raz, maksymalnie dwa, ponieważ nie chcemy, żeby była zbyt wielka roślina i tylko szła w zielone liście. Potrzebna nam też jest żywokost, ponieważ żywokost daje nam fosfor i potas, czyli składniki, które odpowiadają nam za kwiatki, za wytwarzanie owoców i na tym przecież nam zależy, prawda? Więc jak to robimy? Po pierwsze zbieramy pokrzywę. Ja już teraz zrobiłam tutaj miks, ponieważ po 2 tygodnie po posadzeniu podlewałam tylko gnojówką z pokrzywy. Teraz podleję gnojówką z pokrzywy i z żywokostu, a potem już będę tylko z żywokostu podlewała. Żywokost to jest taka roślinka cudowna, która ma bardzo głęboki system korzeniowy, dlatego właśnie dużo składników pokarmowych ma w sobie, nie tylko żelazo, ale właśnie też fosfor, potas i wszystkie tam mikro i makroelementy. Więc jest dobroczynna dla naszego ogrodu, gdzie można spotkać właśnie na ugorach, gdzieś gdzie jest tak mokrawo, gdzieś tam jakieś tam chaszcze, nie wiem, obrzeża pola na przykład uprawnego też można go spotkać. Ja akurat mam go dużo, więc jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa. Zbieramy wiaderko, zalewamy go. Im więcej wejdzie, tym będzie lepiej, będzie bardziej esencjonalna nasza gnojówka. Zalewamy po brzegi wodą, najlepiej no nie z kranu, jeżeli z kranu, to przynajmniej która odstała już sobie trochę. I zaraz będę pokazywała, co tam dalej będziemy robili. To jeszcze tylko się pochwalę, że tutaj moje melony próbują się zawiązywać. Moje ogóreczki już są bardzo ładne. A tam papryki już mam. Także zaraz będę pokazywała, co tutaj robimy z naszą. Minęły 3 dni. Każdego dnia przychodzę i sobie 2 razy dziennie mieszam to.
Widzicie, tu już się część przerobiła, już coś tam się... No breja już jest zielona, niestety. Pieni się jeszcze, więc nie jest jeszcze gotowa. No, trzeba troszkę powietrza tam dołożyć. Śmierdzi. No, już ładnie śmierdzi, ale widzicie, jeszcze te zielone nie przerobiło się do końca. Więc jeszcze sądzę, że jakieś 3 dni pewnie nam to zajmie. Wtedy będę pokazywała dokładnie, co robimy, jak robimy, w jakich proporcjach. Że zaraz wy się to o tym przekonacie. Witam serdecznie. Dzisiaj nadszedł upragniony dzień dla moich roślinek, czyli podlewanie nawozem z żywokostu i z pokrzywy. Dla mnie to niezbyt dobry dzień, bo ja nie lubię tego robić, ponieważ to bardzo śmierdzi. No niestety, ale pewne obowiązki trzeba wykonać. Wszystkie muchy z okolicy już się dowiedziały o tym, że tu jest coś smacznego. Natomiast my dzisiaj to wykorzystamy i nie będzie z tym więcej problemu. I to chciałam przeprosić wszystkich bardzo mocno. Na samym początku, opisując właściwości pokrzywy, ciągle mówiłam żelazo, żelazo, żelazo. Nie wiem, chyba słońce mi strzeliło w głowę. Chodzi o azot. Azot, <laughs> nie żelazo. O, przepraszam bardzo za to. Małe nieporozumienie, ale to chyba słońce. Już tam chyba było mi tam za gorąco, więc to chyba słońce sprawiło. Azot. Pokrzywa ma bardzo dużo azotu, nie żelaza. Żelaza też, ale azotu, najważniejszy jest w tym momencie azot. Więc co robimy w tym momencie? Tutaj widać już dużo się przerobiło, ale nie wszystko. I w momencie, kiedybyśmy czekali, aż wszystko nam się przerobi, 2, 3 tygodnie, niektórzy mówią codziennie, to mieszam przez 3 tygodnie, tylko w tym momencie tutaj już jest ten azot, już mamy te składniki pokarmowe i jeżeli ten azot zostawimy tutaj w tym miejscu, on nam się ulotni i nie będziemy mieli, więc jak poczekamy, aż te wszystkie składniki nam się tutaj przemieszają i przerobią, no to bardzo dużo nam azotu ucieknie. Więc najlepszym sposobem dla mnie jest, szczególnie, że ja tego nie będę przelewała z czymś tam, nie wiem, nie będę tego przez sitko, no to jest śmierdzące, niefajne, więc ja to robię najprostszym sposobem, żeby tego nie przelewać, nie przesadzać. Biorę, proporcja jest 10 do 1, czyli 10 litrów i 1 litr takiej oto gnojówki. Biorę, odmierzam sobie 2 kubeczki i uważam, żeby się nie oblać, ponieważ to śmierdzi. I mydło nie pomaga, bo nawet będzie śmierdziało. I taką oto miksturą będę podlewała zaraz moje wszystkie pomidorki, wszystkie ogórki, słoneczniki, bo są bardzo żarłoczne. Tam są słoneczniki no, dyniowate, cukinie, patisony mam, melony, arbuzy, wszystko co tylko mam. Także i wykorzystam tego Nawozu jak najwięcej. Jak najwięcej wyleję wszystko, co tylko mam tam dostępne. I zaleję jeszcze raz wodą i przez kolejny tydzień będzie mi się to przerabiało. I za tydzień znowu podleję. To już będzie miało mniejszą konsystencję, mniejszą kondensację <laughs> składników pokarmowych, ale będzie to też nawóz. Na pewno tym nie przenawozimy, bo to raczej jest niemożliwe, szczególnie że ten azot szybko nam ucieka podobno. Tak fachowcy ocenili, że azot nam ucieka, jak sobie stoi. Ale i też, kochani, nie ma sensu, jak wy to robicie nieraz, przelewacie, później odstawiacie gdzieś, zamykacie w jakichś baniaczkach i później tego używacie. Zrobić to raz, zostawić nawet nie mieszając, to potrwa troszeczkę dłużej, ale nie mieszając też to się uda, tak? I teraz tym sobie podlejemy, wykorzystamy cały płyn, jaki tu mamy, zalejemy jeszcze raz wodą i przerobi nam się wszystko. Wtedy te już końcówka, czyli te takie najtwardsze części pójdą na kompost, co spowoduje, że kompost nam się będzie szybciej przerabiał. Więc to są same dobre rzeczy. Mam nadzieję, że Wam troszeczkę pomogłam. Ja teraz będę podlewała. Za tydzień będę podlewała, bo znowu będę miała zrobione. I za tydzień znowu zrobię odstęp, żeby nie podlewać tydzień w tydzień. Czyli raz podlewam taką fest, bardzo mocną, później podlewam takim troszeczkę, a potem mam odstęp. Żeby nie za często. I tyle. Na początku pokrzywą, bo ma dużo azotu, nie żelaza, przepraszam bardzo. A potem podlewamy żywokostem, jeżeli mam tego dostęp. Także mam nadzieję, że Wam pomogłam.